Porządnie pojechać.
Jakim porządnym?
Wiesz.
Aha.
Wiesz jak, nie?
Jakim?
siedemset dwadzieścia. Taką jak ten busik, to jest coś.
Aha.
A nie kurwa będę się jeszcze... Jak piłka będę skakał w tym autobusie.
To będziesz zapierdalał piechotą. P K P, pójdziesz kurwa pieszo.
Dobra, jadę pierwszy lepszy.
Nienormalny, nie?
No to będę miał pierwszy lepszy. Co to za autobus?
No to już jedzie, o, idziemy.
To chodź! Co to za autobus?
No, siedemset dwadzieścia, proszę bardzo.
No to.
Dobra.
Nie siedziesz?
Mo- nie, ja nie jadę.
Ale siedziesz? Nie. Chodźcie. No, nie.
Dobra. Nie, dobra, jedziemy, nie?
No chodź. No chodź, jedziesz ze mną. No chodź.
Ej, on nie ma biletu!
A nie.
<laughs> Pojebany, nie?
No. To dziwny dźwięk, to nie zmienił.
No.